Halo, cześć, siemano, witajcie, z tej strony Lukasobo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Oczywiście jest to seria Od początku do majątku. No i witam was oczywiście w kolejnym odcineczku właśnie z tej seryjki. Eee, jak widzicie, jesteśmy przy, stoję przed Władkiem, ponieważ Władek jest podczepiony do opryskiwacza, czyli dzisiaj akcja opryski. Eee, no jak widzicie, trochę jest wymieniony sprzęt, bo wymieniłem tamten opryskiwacz, który był wcześniej. Jedną akcję chyba zrobiłem tamtym starym opryskiwaczem, no ale ponieważ był tak przebrzydły, że no nie chciało mi się grać po prostu na nim. A że był jeszcze taki, no to mówię, dobra, wymienię. Mm, no tam trochę pieniążków odjąłem sobie, żeby nie było. E, no żeby jednak troszeczkę było różnica, tak? Więc sobie trochę pieniążków odjąłem za tą wymianę jakby. A więc po prostu sobie wymieniłem ten właśnie opryskiwacz, no bo tamten był, jak wam się przebrzydły, ale że potem wyszedł jak już ten, właśnie, no właśnie, no to po prostu wyszedł ten, no to sobie po prostu go wymieniłem. Ale co, trzeba zapełnić na początek, oczywiście odpalamy już Władka. E, oczywiście zapełniamy. Tutaj proszę bardzo, mam oprysk w takiej beczce. No podejrzewam, no bo zobaczymy, na ile wystarczy ten oprysk. No może trochę wystarczy tutaj jeszcze nasiona są, o, tam to chyba jęczmień jest wysypany. E, no ale tak, mamy taką beczkę właśnie do, prys do oprysku, więc na pewno będzie trzeba to wykorzystać. No ale na pewno, na pewno e, na spokojnie jakoś wykorzystamy. Proszę bardzo, tutaj nasza soja ukochana będzie sprzedawana oczywiście w, w, w kolejnym odcineczku. No podejrzewam, że kolejny odcineczek to już będzie, no już nie z wiosny, znaczy wiosny, no gdzie, no nie wiem. Bo to, o, czy ja zgasiłem, serio? E, bo następny odcineczek mam w planach, żeby nagrywać już w, e, <clears throat> w czerwcu. Tak, czerwiec. E, więc soję akurat, bo wtedy jest najlepsza cena soi. E, więc wtedy, no zobaczymy, jak to będzie. O, mam nadzieję, że Władek będzie i mnie słychać, bo w ostatnim odcineczku czterdziecha, która oczywiście nowy nabytek, więc zapraszam was na kolejny, o, na ostatni odcineczek właśnie z tej seryjki. E, bo możecie oczywiście tam wpaść. Zapraszam was bardzo serdecznie i obejrzeć nowy nabyteczek, jak e, pracował. Chociaż dzisiaj też ten nowy nabyteczek się pojawi. E, tam stoi z siewnikiem, bo dzisiaj siejemy. Co? Mm, dużo się zrobiło poza, dużo zrobiłem poza odcineczkiem. Mm, zasiałem dwa pola. E, zasiałem dwa pola. Jedno pole tutaj, co talerzowaliśmy. I postanowiłem, że nie będę siał tego pola, co, tego samego pola, co robiłem w ostatnim odcineczku. I oraz tam przy gospie. E, tam gdzie przy e, silosie od kiszonki, jak ktoś wie. Więc tam właśnie jest, e, tam właśnie po prostu obsiałem, ojej, tam obsiałem soją. E, tutaj natomiast gdzie, ojej, nie, tutaj nie wjechać. Tutaj właśnie gdzie przejeżdżaliśmy przy tym talerzowanym, to tam sobie oczywiście obsiałem, mm, obsiałem z, y, owies. A więc no tak by było. Więc trochę tych rzeczy jest. Tutaj jest oczywiście moje pole. E, tak by było. No i oczywiście tak. E, tyle zrobiłem poza odcineczkiem, więc trochę roboty zrobione. Ojej, nie gniotę? Nie, nie gniotę, dobrze.
E, dobra. O, pierwszy, nie, drugie chyba opryski, tak? No tak mi się wydaje coś. Dobra, jakiś dobry bieg dopasować i będzie gitara, ojo. Dobra, tak. Ojo. Ojo, da się to podnieść? Ojo, nie da się tego podnieść, no. Szkoda. Znaczy podejrzewam dlatego, że może być po prostu Władek ma jakieś funkcje i dlatego nie mogę, bo chociaż tutaj jest miejsce, żeby te dysze, tak? Chyba dobrze to nazywam. Jak się nie mylę, to jest właśnie dysza. A więc tą dyszę chciałbym bardziej podnieść, bo ono trochę haczy w ten jęczmień. No, czy ten jęczmień tak powinien pryskać? Mm, no chyba nie, trochę już za późno pryskam. Mm, jeszcze na chwasty to już tym bardziej. E, no chyba trochę wcześniej powinienem pryskać, bo już na taką fazę nie powinno się chyba pryskać jeszcze. Może jeszcze nawóz to może tak, bo jeszcze pod ten chłost czy coś takiego. Ale, o czekajcie, dobrze, o tak nie, o, o, czekajcie, jeszcze trochę do lewej, o, o, o. Ale no, jakby na chwasty to chyba tym bardziej, bo jeszcze może na, jeszcze ten nawóz płynny to jeszcze może pół biedy. Ale chyba ten oprysk na taką fazę to chyba nie powinno się dawać, ale no nie wiem, nie znam się jak akurat na takich rzeczach. E, no ale chyba nie będzie to przeszkadzało. Mm, zrobiłem. Nie, ponieważ to, to, taka akcja jest po prostu, ponieważ nie wiedziałem o tym, że jest taka faza, znaczy, no wiedziałem, ale no nie chciałem, żeby taka faza była. No ale już nie będę cofał na marzec, mówię, nie będę się już bawił. A się trochę zaskoczyłem, żeby w kwietniu była taka faza, faza, no ale to tam trudno się mówi. E, o kurde, trochę mokro. Znaczy kręcę, albo Władek ma tak ciężko. No ale mokro, mokro widzę. Trochę mieli tymi kołami. Mm. Więc rurka, rurka trochę jednak to mokro jest, no ale no niestety. No trochę może za późno pryskam, ponieważ podejrzewam, że już nie znikną te chwasty. E, no ale już trudno się mówi. Mm, mogłem sobie pryskać od razu po zaś-, znaczy nie po zasianiu, tylko... O mój Jezu, dysza urwana, nie? Tak, bo to dysza. Nie wiem, możecie mnie oczywiście poprawić, jeśli mówię źle, e, ale chyba podejrzewam, że, ale jak, dobrze, jak się nie mylę oczywiście, to chyba to się nazywa dysza. Mm, do pryskiwacza oczywiście. E, tylko tutaj znowu chyba nie da się... Oju, jeszcze do prawej, co ja robię. Jeszcze, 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 tak? Tak jest, o, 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 coś takiego. E, więc właśnie, pryskamy na to. Mm, właśnie na te chwasty. No dużo nie ma do pryskania. No fajny kawałeczek, oczywiście w dzierżawę tutaj mamy. Mm, dzierżawę, e, które wziąłem w tamtym sezonie. Więc no ta dzierżawa spoko. Spłaca się, będzie, raczej podejrzewam, że się spła-, spłaci trochę. E, <clears throat> no co, te pole jest spoko pod tym względem. No pierwsze żniwa w tym sezonie będą. Pierwsze żniwa oczywiście Vistuli. Vistuli, no Vistule tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, no trochę będzie miała roboty w tym sezonie, bo no jednak pola ma do obkoszenia łohoho. I jeszcze więcej, dobra, jedźmy trochę szybciej może. E, więc no trochę będzie miała roboty trochę Vistula z tymi kawałka, kawał, kawałkami. No ale chyba nie powinno to, ale raczej Vistulka Powinna dać radę po mojemu. No ale jeśli nie da rady, no to trochę szkoda. Ale raczej na sto procent, to raczej... Oj, żeby nie urwać. Dobra, wyłączaj. Dobra. No niby tam trochę byśmy, no trochę źle robię, bo... Ale niestety nie da się wyłączyć. Jak nie sekcję, o tak, sekcję, nie sekcję. Tak, dobrze mówię, sekcję, sekcję. Sekcję, tak, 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 tak jest, tak jest. No niestety nie da się wyłączyć w tym opryskiwaczu, szkoda, bo bym włączył po prostu tylko na prawy bok, bo lewy w sumie jest niepotrzebny, jeśli patrzę z tej, kam- z tej kamery. Więc lewy w sumie niepotrzebny, no ale no niestety nie da się wyłączyć połowy, można powiedzieć, tej dyszy. No ale to tam, trudno się mówi. Przeżyjemy. Dobrze, to właśnie nie szkodzi, co? No i gdyby to by miało obniżać plon, jeśli, jeśli by się to dwa razy w te same miejsca pryskało. Ale oczywiście farmingu, no to by było słabo. No i to by było strasznie słabo, bądźmy szczerzy, no ale na szczęście nie jest tak. Kurde, ja się dziwię, że Żłabek ma tak ciężko, no ale w sumie jest rozwalony mocno, nie? No na serwis powinien pójść, no ale pewnie pójdzie w tym sezonie. No podejrzewam, że tak, w tym sezonie pewnie pójdzie. Mm, bo przydałoby się, przydałoby się, oj, przydałoby się, przydałoby się, no i dobra. Dobra. E, oczywiście składamy. Dobra, hop. I hop, siup, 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 o, dobra. Dobra, i gitara. Wszystko tam zapinte na medal, nie? Jest gitara, dobra, jedziemy. Jedziemy oczywiście do... na gospodarkę już, bo więcej już pól nie ma do pryskania. A było to tylko jedno pole do pryskania chyba w tym sezonie, jak dobrze pamiętam. A więcej nie mam, przynajmniej na tą chwilę. Chociaż, no, podejrzewam, że już mogę nie mieć. Chociaż nie wiem, czy tam, gdzie owiec jest siany, to nie wiem, czy tam jeszcze pryskanie nie będzie. Ale jeśli będzie, no to jakiś tam dodatek na odcinek zawsze może się pojawić. Dobra, puste, wolne, wolne, dobra. Ale trafiłem na lukę pogodową, co? Wow. Dawno tak nie było. No. Czasami jest tutaj taki ruch, że tutaj czasami nie można wyjechać, nie? O. Dziwne, bo taka można powiedzieć nie jest główna ta droga. Jest taka poboczna, bo to jest taka wieś, a tutaj ruch jest aż zadziwiająco duży. No bo tutaj akurat samochodów dużo jeździ. Chociaż czy nie taka główna droga? No to jest taka jedna z główniejszych. No w sumie, oj, ale wyrwałem. Nie przypadkiem. No w sumie, jakby tak patrzeć, to w sumie może jedna z główniejszych dróg na tej wsi. Znaczy na tej mapie w sumie, bo wsi, no to tam na tej mapie jest wiele wsi, więc no może można powiedzieć, że jakoś tak, no mniej więcej troszkę. Eee, co tu działa jeszcze? Dobra. Ustawiamy sobie tutaj Władka.
Gaś. Dobra. A, co chciałem wam jeszcze powiedzieć, bo zapomniałem w ostatnim odcineczku oczywiście. Eee, świnki sprzedałem, <clears throat> bo świnek już teraz mam mniej. Bo świnek już jest tro... Aha, mniej. O! Czyli będzie trzeba jeszcze pojechać sprzedać. No dobrze, dobrze. Pojedziemy sprzedać oczywiście. A jeśli by ktoś mógł powiedzieć, jak białko ogarnąć tym świniom, co? Bo nie mogę, nie wiem jak to ogarnąć, nie? Czyli tak czy jak kupuję paszę, tam jakieś tam pieniążki płacę, ale no najgorzej to z białkiem, jak mam być szczery stoję. Więc może ktoś powiedzieć po prostu, jak te białko, nie wiem, zrobić, czy jakoś tak. No bo jak mam być szczery, to nie wiem. E, wracając do tego, no to sprzedałem tam cztery świnie, mm, dlatego mam e, cztery prosiaki po e, zero miesięcy po sto euro. Mm, powinny być złotówki, ale zapomniałem zmienić oczywiście, jak zwykle. <clears throat> No ale tak, cztery prosiaki ostatnio sprzedałem, mm, ale zapomniałem wam powiedzieć w ostatnim odcineczku. Ale dobra, zasiadamy teraz do trzydziestki. E, czy to da się... Czy to dałoby radę e, sypnąć, co? Patrzyłem i powinno się dawać. Już nie? Dalej nie. <clears throat> Ty, ale ja patrzyłem wcześniej. Niby coś tam... O, niedobrze. Ty, ale ja patrzyłem wcześniej i czemu to tak nie działa? <clears throat> Hmm. Wiem. Pozwolicie, że trochę... Weź to podnieś jeszcze. Nic. Dobrze, to widzimy się wtedy po krótkim cięciu, tylko ogarnę i zaraz, zaraz będziemy. Dobra, oj, już jestem. Po krótkim cięciu, ale już jestem. E, no niestety coś się zwaliło. Oj, coś się zwaliło, mm, bo wcześniej patrzyłem i niby się dało. Nie wiem czemu teraz się nie udało, jakby, znaczy, <laughs> jeżeli się dało, no to no nieważne, bo teraz trochę masło maślane powiedziałem. Nie wiem czemu wcześniej patrzyłem i się dało. A... Dobra, nic nie jedzie, na szczęście nic nie jedzie. A teraz coś się nie udało po prostu. Kurde, jedź. Kurde, ta trzydziestka też czasami ma takie zapędy, że to ani nic nie chce jechać. Dobra. Ale już wszystko działa, zapełniłem sobie dwieście czterdzieści litrów. E, no i zapytacie się, gdzie jadę. Mm, jadę na pole tam, gdzie... Też na dzierżawę, bo tam też jest dzierżawa. Tam, gdzie siałem e, pół pola jęczmienia i drugie pół pola będę siał owsa. Mm, ale że po prostu kartofli nie wiedziałem, gdzie wsadzić. To postanowiłem, że tam sobie kartofle wsadzę. Nie wiem, dwanaście redlinek, coś takiego, żeby to też nie było du- dużo. No ale że to jest długie pole, to raczej, raczej te dwanaście redlinek to będzie łohoho i jeszcze dużo więcej.
E, no ale jeśli mamy już tą piwnicę, bo no postanowiłem, że jeśli już jest ta piwnica, postawiłem tą piwnicę, no to jednak no trzeba trochę pójść na całość, <laughs> można powiedzieć, żeby jednak już trochę się opłacało to. E, więc, no bo no za te pieniądze, które dostajemy, chociaż tak czy siak ładne pieniądze dostajemy za te kartofle, e, ale no teraz byśmy dost-, będę dostawał po prostu może więcej, no bo w końcu zainwestowałem, jak to się nazywa, w, mm, właśnie w tą piwnicę, no to postanowiłem, że po prostu będę więcej sadził tych kartofli. E, no podejrzewam, że teraz no tych kartofli będzie dużo. E, ojej, jak trzy, ale trzydziestka w ogóle ma problem. To ja może ja... Nie no. Kabli nie miał podpiętych, to by w ogóle nie jechała, nie? Nie wiem zresztą czemu tak jest. E, no ale nie wracając do tego, e, to postanowiłem, że trochę pójdę na całość i trochę tych kartofli więcej posadzę. O, już jedzie wesele. Na przodzie z ciągnikiem, więc takie ten. E, tutaj będziemy zjeżdżać zaraz. Ojej, tu samochód. Nie no, jeszcze nie ma takiej tragedii. A za nami coś jedzie? Nie wiem, nie widzę w sumie, bo kopaczka zasłania wszystko. No nie kopaczka, tylko przepraszam, sadzarka. Ale dobra, zaraz widzimy. O, widzi. Jedzie. Dobra. No nic nie jechało za, za nami, więc fajnie, fajnie. E, no ale tak, trochę tych kartofli będzie posadzonych, bo no jednak tutaj mm, te pole ma gdzieś, żeby was nie skłamać, te pole ma z, z półtora hektara, nawet może więcej. Nie wiem na pewno. No zaraz wam powiem. Ojej, jest, żeż teraz zahamowałem. A zaraz wam powiem sobie, ile to ma hektarów, aż się zastanawiam sam. E, to ma, ojej. Zero, ojej, ojej, ale żem przejechał. To ma niby zero przecinek osiem, czyli osiemdziesiąt arów, no ale trochę farmingu jest inaczej, no ale liczmy, że to jest te zero przecinek osiem hektara. Chociaż po mojemu tutaj jest oczywiście dwa hektary, nawet więcej. Mm, no to nie może wątpię, żeby było właśnie tyle. Że tylko tyle było mm, w takim kawałku dużym, mm, bo w prawdziwym życiu podejrzewam, że tu było nawet trzy hektary, nie? No może przesadzam, może by nie było tych trzech hektarów, ale coś około tego właśnie by było. Dobra, puszczamy i lecimy z sadzeniem. No i tak, tyle kartofli. No i tutaj właśnie na tym polu będę sadził. No tak jak mówię, te dwanaście retinek jak posadzę, to będzie dobrze. E, ojej, tak to, to, ta trzydziestka to nie wiem, jak będzie sadziła. Ojej. Nie wiem, mm, zamiar mam wysadzić po prostu em, jedną sadzarkę na odcineczku. Ale widzę, że to <laughs> długo nie po, że, za, że to za, e, za długo nie potrwa wysadzanie jednego, bo podejrzewam, że no może w jedną stronę dam radę przejechać. Ojej, co to będzie? Jak? Wow.
Nie wiem, czy może trochę przesadzam, żeby sadzić tyle, co? Nie wiem, nie wiem właśnie. Nie wiem, zostawiłem dwie tony i chciałem to wysadzić w sumie, no ale dwie tony kartofli wysadzić to proszę cię. Tego by było, nie? No zobaczymy, no ale nie, na pewno z dwie strony uda nam się przejechać. Nawet, nie no, dwie strony na pewno uda nam się przejechać w to i w to. No i może jeszcze w, w trzecią stronę pojadę, zobaczymy. Będę, będę schodzić na przejazd. No ale około czterdzieści procent to może nie, nie, nie wystarczy nam co, no ale zobaczymy zresztą, jeszcze nie ma co, na, e, zaraz zobaczymy oczywiście. No zaraz oczywiście zobaczymy. Mm, no pole. No taki kawałeczek, no nie wiem, czy dobrze, czy źle tutaj, że sadzę. Znaczy, od tej strony to może jeszcze nie, bo od tamtej strony bym na pewno nie sadził, bo tam jest oczywiście bajorgon, to tam wiecie, kartofle to tam... Chociaż z górki to znowu będzie za mało wody, więc no tak źle, tak niedobrze. No ale z drugiej strony chyba tak jest najlepiej. Dobra, zostawiamy oczywiście, żeby tutaj kopaczką wykręcać. No tak czy jak obsiejemy tutaj owsem, bo tutaj oczywiście owiec będzie siany. A nie w dzisiejszym odcineczku, bo w dzisiejszym odcineczku nie mam planów, nie mam w planach, żeby tutaj siać owiec akurat. E, będziemy siać e, łubi, e, soję po, pier-, po, po drugie, a po trzecie nie na tym polu, tylko na tam innym. Dobra, i gitara. Tu jest zrobione. No i dobra, lecimy w drugą stronę wtedy. No. Ile to by było? Raz, dwa, trzy. To by było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć, to jeszcze kolejne sześć. Ojej, to za mało trochę. Jeszcze za mało. No nie wiem, zobaczymy. Nie wiem, moim zdaniem z trzy sadzarki wysadzimy, nie? No, coś takiego. Ej, ale trzydziestka w ogóle ma jakoś ciężko. No. Ja cię, masakra. Jakby czegoś brakowało jej. Nie, że w takich obraźliwych trochę ten, ale jakby czegoś jej naprawdę brakowało. Jakby tej mocy czy coś takiego. Nie wiem, w ogóle ta trzydziestka jest trochę zwalona pod tym względem. Że no naprawdę trochę jej tej mocy brakuje po mojemu. E, więc no nie wiem, jakoś muszę chyba w plikach pogrzebać i żeby tej trzydziestce trochę dodać tej mocy, bo tak to nie może być. No. No bo no wątpię, żeby trzydziestka nie mogła dać radę z kopaczką, nie? Znaczy teraz w luk... No tak się trochę wluczę, ale chyba maksymalnie można z tą kopaczką jeździć sześć kilometrów na godzinę. Ale ma tam ciężko pod taką górą, więc... Ojej, co to, co to będzie z pługiem? Chociaż z pługiem ono już raczej chodzić nie będzie. Teraz raczej czterdziecha obejmie właśnie pług. No, oczywiście to trochę zrobi... Trochę... E, bądź że trzydziestka narobiła się przy pługu. Trzeba powiedzieć. No ale oczywiście jakieś tam prace oczywiście nadal będzie robiła. Trzydziestka główniejsze. Nie, że teraz czterdziecha przyszła i zaraz wszystko jej weź, zabierze, można powiedzieć, te wszystkie prace. Nie, roboty będzie na pewno jakieś robiła. Nie wiem jeszcze jakie, ale jakieś na pewno.
No co, na pewno właśnie sadzenie kartofli, bo akurat no trzydziestka jest najlepsza, znaczy najlepsza. Najlepsza, nie wiem czy najlepsza, ale po prostu trzydziestka, no trzydziestką mi się jakoś wygodniej sa-, e, ka-, sadzi kartofle. No, jakoś tak, nie wiem czemu, ale no jakoś tak lepiej mi się sadzi. Nie wiem co to za różnica w sumie, ale no ale nieważne zresztą. Gadam głupoty, tak. No właśnie, też tak sądzę. Dobra, e, kartofle się skończyły. Dobra, lecimy do chałupki. Jak mam być szczery, nie chce mi się jechać już. Mamy o dwudziestą minutę już, ja cię kręcę, jak to szybko zleci. E, chciałbym jeszcze posiać trochę mm, wiosenne siewy. Więc wiecie co? No, trochę tych kartofli było. E, się puść. Ej, czekajcie. E, przejedź, przejedź do ojej, tego miejsca. Ojej. Nie, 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 czekaj. No przejedź. Ojej. Przejedź i tutaj. Aha, nie działa. Dobra, później sobie zjadę po prostu trzydziestkę, bo teraz to nie chce mi się już jechać drugi raz z powrotem tą drogą. Dobra, tak, wiesz, cię szybko przebiegnę tutaj sobie. Hop, hop. Ole korek ja cię kręcę. Dobra, i zasiadamy sobie do czterdziechy, bo chciałem trochę posiać. No, jak mam być szczery, myślałem nad kupnem nowego siewnika. No jeśli pod, ale jak podpiąłem właśnie czterdziechę do tego siewnika, to mówię, ale ładny zestaw, nie? E, no i podejrzewam, że no jednak teraz pieniądze będę miał. E, w kolejnym sezonie dopiero będzie kupno, no jakby nowego kombajnu, więc bo w tym sezonie jeszcze chcę Vistulę zostawić. Więc pieniążki będą, więc może w tym sezonie jakieś tam mm, rzeczy się pojawić nowe, e, właśnie na gospodarstwie. E, no i zastanawiałem się nad kupnem siewnika nowego, bo tam już miałem coś wypatrzone. Ale jeśli jak zobaczyłem, jak wygląda ten zestaw z, tą, z tym siewnikiem, to mówię, ale piękne, co? No, znaczy piękne, nie jest najładniejsze, nie? Ale ładne po mojemu, nie, nie ładne, nie ładne, ale po mojemu ładne. Całkiem, całkiem, ojej, w kamień nie zawalić, bo szkoda będzie siewnika. Całkiem, całkiem fajny ten siewnik. Miałem problemy z tym siewnikiem, bo jak poza odcineczkiem chciałem, ojej, o kartofle jeszcze źle pozbierane, no ale trudno. Jak chciałem w, kolej, w ostatnim odcineczku, nie w ostatnim odcineczku, tylko poza odcineczkiem chciałem znaleźć jakby, ten, jak to się nazywa? Chciałem znaleźć, ee, eł. Czekajcie.
Jeszcze tak tylko wrzucę. Chciałem znaleźć właśnie ten siewnik, nie? Poza nagrywaniem. Chyba z dziesięć minut chodziłem i szukałem. A bo głupi jestem, bo zamiast, zamiast, zamiast zobaczyć na tym, mm, kurde, nie wiem, czy nie za głośno włączyłem. Dobra, ale patrzyłem i ma być niby dobrze, mniej więcej. I wracając do tego, no to jak patrzyłem sobie właśnie, szukałem jakby, znaczy jak, no poza odcineczkiem chciałem posiać właśnie te pola, to chyba na szukanie tego siewnika zajęło mi, żeby nie skłamać, no dobre dziesięć minut. Tak czy siak nie znalazłem, bo się okazało, że nie wiem jakim cudem, ale ten siewnik jakby znikł. Nie wiem, czy niechcący go sprzedałem, czy jak, ale no nie pamiętam bynajmniej, żebym go sprzedawał. Mo, chociaż może miałem jakieś plany na niego, nie wiem, nie pamiętam bynajmniej. Ale mimo tym, że okazało się, że sprzedałem ten siewnik, znaczy sprzedałem, po prostu mi znikł, no to musiałem kupić, no trochę szukałem. No bo jestem głupi trochę i zamiast zobaczyć na tym sklepie, co jest, jakie masz maszyny dostępne, zamiast tam sprawdzić, to po prostu chodziłem i szukałem. No, głupi jestem. Mogłem sprawdzić, czy w ogóle mam go, ale po prostu nie przyszło mi na myśl, że mogę go nie mieć jakoś. No ale się okazało, że po prostu go nie mam. Więc no niestety tak wyszło. No ale na szczęście znaleziony. Znaleziony, kupiony nowy, ale znaleziony jakby. Więc jest gitara się. To czterdziecha teraz trochę robi. Będzie robiła. No. W moim gospodarstwie to akurat trochę tej, tej roboty będzie miała. Bo no i oczywiście no orka. No czy orka, talerzowanie teraz. No bo orka akurat na pewno nie, już trzydziestka na pewno nie będzie orała. Bo już po pierwsze mniejszego pługu nie mam. A w tym większym to już będzie chodziła czterdziecha. Chyba że czterdziecha się zepsuje, oczywiście odpłukać. Bo oczywiście żeby nie zepsu, żeby się nie zepsuła. E, no bo jednak słabo by było, gdyby się zepsuła oczywiście czterdziecha. No nie fajnie by było. Ale teraz czterdziecha obejmie właśnie stery jakby tego mm, tej orki jakby, więc no, zobaczymy jak to wyjdzie. No i, no i teraz zaczynamy zabawę w sumie. Coraz bardziej się rozwijamy. No i oczywiście mam nadzieję, że teraz coraz szybciej będą może te sezony leciały. E, no bo błąd zrobiłem na pewno w tych, w tych sezonach, że te sezony naprawdę długie są. A jeden sezon trwał półtora miesiąca, nawet dwa miesiące. No dobra, może dwa miesiące nie, ale jakieś półtora miesiąca albo miesiąc. Może trochę przesadziłem z półtora miesiąca. Po prostu dużo odcinków było, bo na trzy sezony, to jest dopiero chyba trzeci sezon, który ten. E, mam pięćdziesiąty odcinek, nie? No to teraz już trochę, no szybciej mam w planach, żeby, żeby szło to. No bo teraz mam nadzieję, że sezon ograniczy do tych dziesięciu filmów, nie? No chociaż teraz jak wrzucam te filmy, czyli Czyli, czyli ile tam było? Co dwa dni, tylko co dwa dni, w sumie bardziej co cztery dni z każdej serii. Bo oczywiście ten odcineczek macie na jutro, bo nagrywam jakby dzień na zapas, żeby no po prostu mam mniejszy, mniej dzisiaj akurat roboty miałem, znaczy roboty, mniej nauki miałem po prostu. To postanowiłem, że sobie po prostu nagram odcineczek. A, że akurat no tak czy siak muszę w piątek, yy, nie, musi być, po prostu chcę, żeby było już ta systematyczność. To po prostu postanowiłem, że po prostu dzień przed nagram i to jest akurat fajne, że nie muszę się spinać, żeby nagrać to wszystko w weekend, no ale akurat spoczko. No w sumie życzę wam oczywiście miłego piątku, bo oczywiście to w piątek macie. Życzę wam oczywiście miłego dzionka. Żeby oczywiście to wszystko było dobrze. No ale co, e, to zobaczycie w piątek. Mm, weekendu początek w sumie, mm, więc no to już jest spoko. Dobra, pojedziemy w to i we w to i będziemy oczywiście kończyć, bo nie chcę jakoś długiego odcineczka, chociaż tak czy siak będzie miał, ojej, dwudziestą piątą, ojej, dwudziestą szóstą, dwudziestą szóstą minutę już ma. A więc podejrzewam, że no jeszcze w to i we w to i będziemy kończyć. Żeby nie przedłużać, e, bo no po prostu no, jaki fajny, fajny robił drzewo w ogóle. Żeby nie ma co przedłużyć po mojemu. Jeszcze ta czterdziecha następna robi się. No jeszcze troszeczkę dużo mam do roboty, no ale po prostu chcę jutro to wydać wam jeszcze na jutro. No na jutro chociaż ten, ale że mamy dwudziestą już trzydzieści praktycznie. To jednak przydałoby się już wam trochę ogarnąć to. Mm, chcę wam jeszcze wyrenderować. Jakby to wyrenderować, no i timelapsa wyrenderować te filmy. No i oczywiście wrzucić na YouTube'a, no i po prostu zrobić miniaturkę wam do tego, chociaż miniaturkę to nie będzie trzeba robić, bo nie mam pomysłu w sumie, co dzisiaj zrobimy z czego miniaturkę. No podejrzewam, że z oprysków i siewów, ale no akurat zobaczycie. Sami później. No akurat to zobaczymy. Więc dobra, dojeżdżam do końca i będę kończył. Bo już nie będę przedłużał bardziej. Mm, więc tak. No ale musicie przyznać, że czterdziecha ładny, ładny właśnie ciągniczek, nie? Musicie przyznać. Jeśli tak nie uważacie, to dostaniecie, nie wiem, bana. <laughs> Nie no, żartuję. Tyle za takie rzeczy każdy od nas lubiano. E, swój, swój pogląd na świat. I dla nie wszystkich to może pasować. No ale dobra, mm, więc co, takim miłym akcentem można powiedzieć, będę kończył ten odcineczek. Więc jeśli wam się spodobał, to strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. A było mi bardzo miło, no oczywiście wpadnijcie na Discorda, też możecie tam wpaść, było też mi bardzo miło. No i co, mm, zapraszam was na kolejny oczywiście z tej seryjki filmik za cztery dni, czyli jak macie to w piątek, to macie dopiero we wtorek. Więc bardzo serdecznie wam was zapraszam na kolejny odcinek właśnie z tej seryjki do, na wtorek. Więc bardzo serdecznie was zapraszam na wtorek, na kolejny oczywiście <laughs> odcinek z tej seryjki. No i co, do zobaczenia w kolejnym odcineczku i trzymajcie się, trzymajcie się i cześć!